Czwarty dzień w górach. Dzisiaj plan był ambitny, zrobić Baranią Górę. Jednak prognozy pogody wskazują na to, że może być burza. Nie wiadomo której, gdzie i dlaczego. Więc asekuracyjnie ruszyliśmy na Kotarz z Przełęczy Salmopolskiej. A potem zobaczymy, jaka będzie pogoda, czy ruszymy dalej, czy wrócimy. Jest to 3 km. Spokojny szlak, więc na razie jest to startowa baza, że tak powiem. Zobaczymy, co będzie dalej. Trasa jest póki co cały czas zalesiona. Idziemy taką piękną ścieżką wśród drzew. Nawet gdyby było słońce, myślę, że bylibyśmy cały czas w cieniu. Jest w miarę równo, z niewielkimi odchyłami w górę i w dół. Trasa dla każdego tak naprawdę. Powiem wam, że przepięknie. Bajka po prostu. Jaka tu cisza. Ja tu zostaję. To miejsce jest niesamowicie klimatyczne. Jakby to się czas zatrzymał. Jakby on nigdy nie istniał. Taki totalny bezruch. Wychodzimy już ze szczytu Kotarz i idziemy dalej. 2 km szczyt Hyrca. Przewidują te burze, ale wszyscy dookoła mówią, że raczej nie będzie na razie. Może wieczorem. Aura też na to wskazuje, że nie powinno być. Także jesteśmy dobrej myśli. Idziemy.
Udało się dotrzeć do Hyrcy bez burzy i bez deszczu. Ale niebo, w stronę którego idziemy, nie wróży nic dobrego. Mamy półtorej godziny do zejścia. W każdym razie jesteśmy już w drodze powrotnej. Może będzie dobrze, nie? Nie będzie dobrze. Zaczęło padać. A co dalej? Nie wiem. Jak widać, nie udało nam się oszukać przeznaczenia. Ale przed największą nawałnicą udało nam się schować pod dachem. Teraz troszkę przestało. Nie ma tragedii, więc idziemy. Mamy niecałą godzinę do auta. Chyba się nie roztopimy. Potem ma być jeszcze gorzej. Burze cały czas wiszą w powietrzu. Idziemy. Zostało nam 5 minut do samochodu. Jednak przylało znowu. Na szczęście obyło się bez burzy. Przygodami. Wycieczkę uważam za udaną, zaliczoną. Takie atrakcje również są potrzebne. Także dzięki i do zobaczenia jutro. Nie wiadomo gdzie.